Lego, the Lord of the Rings.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to dziesiąty odcinek z gry LEGO Władca Pierścieni, w którym od razu zaczynamy sobie kolejną misję, znaczy za chwilę, no dobrze, w sumie już. Okej, i mamy tutaj tylko was dwóch, nie ma tu nikogo więcej? No jakby nie, tylko Legolas i Gimli, okej, dobrze. No i w takim razie zaczynajmy za chwilę, chyba że będę, chyba że będę musiał jeszcze coś tu zrobić, ale wydaje mi się, że nie. Dokładnie tak.
So few of you have returned.
Our people are safe.
Lord Aragorn, where is he?
He fell.
All Isengard is emptied.
How many?
Ten thousand strong at least.
Ten thousand.
It is an army bred for a single purpose, to destroy the world of men.
Let them come. I want every man and strong lad, able to bear arms, to be ready for battle by nightfall. Get the women and children into the cave.
This is no rabble of mindless orcs. These are Uruk-hai. Their armor is thick and their shields broad.
I have fought in many wars, Master Dwarf. I know how to defend my own keep.
You must call for aid.
And who will come?
Huh.
Open the gate! Open the gate! How is this possible?
I bring word from Elrond of Rivendell. We are proud to fight alongside men once more.
You are most welcome. Mm.
No i dobrze, zaczynajmy naszą przygodę. Aragorn żyje, wiadomo. Okej, no i na razie, o, mam tutaj jakieś pokrętło, tylko na razie co z nim zrobić nie za bardzo wiem. Przyszły elfy z pomocą, fajnie, będzie wojna, będzie się działo, będzie walka, bitwa, o, tu mamy coś. Dobrze. Wow, i mam, i zdobyłem mini zestaw. Dosyć rzadko mi się to zdarza, ale, aha, tutaj jest drugi, tylko bez jakiejś silnej postaci, których chyba nawet na razie nie mam, tego nie zdziałam, tego nie zrobię. Tutaj mam jakieś metalowe kraty, których też chyba mi się nie uda. Nic tutaj zrobić się nie uda, to znaczy. Dobrze, aha, weźmy sobie Legolasa, właśnie tak. Legolas potrafi... A, myślałem, że tutaj potrafi doskoczyć, ale jednak nie. Ale nic nie szkodzi, ponieważ tu możemy sobie strzelić. Dokładnie tak. No i od razu wezmę mm, Gimliego, ponieważ właśnie, no, możemy już tutaj coś robić. Mhm. Ale długo. <laughs> No i dobrze, jakaś drabinka nam się raczej zbuduje lub coś w tym stylu. Chyba nawet drabina. A nie, jakieś schody, okej, schodki takie. Dobrze, no i możemy wspinać się na górę. Dobrze, że wziąłem Gimliego. Okej, no i już tutaj jesteśmy, mamy filmik.
Could have picked a better spot. What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
So it begins.
No i w ten sposób zaczęła się bitwa. Okej, a my musimy wziąć Legolasa i pozestrzeliwywać drabiny. Właśnie tak.
Ok. Okej, już są dwie? Tak, już mamy dwie zrobione, gotowe. A kolejna jest gdzieś tutaj na lewo, bo stąd orki wybiegają. O, chyba... Ajajaj. Dwie, dwa niebieskie klocki. Chyba muszę wziąć Gimliego, no chodź tutaj. Okej. No i teraz właśnie tutaj, żeby jeszcze nikt nie przyszedł. Właśnie tak.
Legolas! Two already!
<laughs>
I have no point you're outscoring me!
Aż. Hobbity, yy, krasnoludy i elfy. Dobrze. A, kolejne muszę te drabiny niszczyć. Myślałem, że mam iść tam na prawo, ale to jest najwyraźniej za chwilę. Czy tutaj po lewej coś jeszcze zostało, czy nie? Chyba już nie widać nic. Okej, jeszcze dwie drabinki tutaj. Znaczy no, musimy zaraz gdzieś je znaleźć. A tutaj jest, okej. I jeszcze tylko jedna. Dobrze. O, i tu jest ostatnia. Szybko, szybko. Ej, no czemu nie strzeliłeś? Aha, to pewnie jakoś mam inaczej właśnie, tak sobie teraz myślę. Dokładnie tak, coś zaraz będziemy musieli z, z tą skrzynką zrobić. To znaczy ją zepchać i coś się stanie. I możemy coś zbudować. Aha, no i teraz będziemy mogli Gimlim zaatakować. Właśnie tak. No i świetnie, ko- zabili mnie. Kolejne drabinki zepchane i pojawiają się kolejne w większych ilościach. Wow. Dokładnie tak. Ajaj, no szybko, szybko! Jest, zdążyłem. Okej, wezmę sobie od razu pod elfa na przykład, może być elf. I Gimliego na barana, tylko trochę długo to idzie. Ale nic nie szkodzi, może mnie nie zabiją. Szybko, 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 jeszcze kawałeczek. Okej, pięknie. Jeszcze raz Legolasem. Dobrze, tutaj. I tutaj, teraz Gimli. O, o właśnie, tak, dobrze. No i kolejne pięć. Orków się pojawia troszeczkę. No i dobrze.
Is this it? Is this all you can conjure, Saruman?
Aragorn! Fall back to the keep! Get your men out of there!
Wow, jaki motyw fajny był tych, ten wybuchania tych murów. Okej, zdobyliśmy tutaj tak normalnie monetkę dziesięć tysięcy, fajnie. Tutaj mogę coś budować. Dobrze, no orki się przydarły, nic nie poradzimy. <laughs> Trzeba budować dalej i mnie zabiły, tak? Tak, dokładnie. Ale tam nic się tak nie stało. Chyba mam iść tutaj na górę, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak zrobię. Aha, tu mogę coś zbudować. Okej, no okej, chyba mam iść tutaj. Tak na pewno nawet. Nie! Nie patrzyłem się nawet. I spadłem. Aha, Gimli, okej, może być Gimli. O, dobrze. Pokonałeś elfa. Hm. Okej, no i tutaj mamy... Um, no jest coś takiego, tylko że tutaj by się nam przydał właśnie, by się nam przydał właśnie taki ork kamikaze. Ajaj, ale mam iść tutaj. O! A, to tu miałem iść. Hm.
Raise the gate! Mm. Hold them!
How long do you need?
As long as you can give me!
Give me!
Timbers!
It's a long way.
I have to test them.
Hmm.
Don't tell the elf.
Not a word.
<laughs> Leć Gimli! <laughs> Okej, no i co, mamy... Aha, mamy to zniszczyć, spoko. Nagle było tutaj tak dużo tych orków, a teraz tylko kilku. No ale co tam. I brama naprawiona! Właśnie tak. No i teraz Legolasem będziemy musieli coś na górze chyba robić. Aż znowu chciał się przez te drabiny włamać. Znaczy no wejść raczej. Okej, idę... Aj, spadłem! <laughs> Idę tą drabinę szybko zrzucić. Strzelaj! Dokładnie tak, jeszcze mnie zabili! <laughs> Jeszcze jedna? Jak tam chcecie. Okej.
Ej. Nie no, strzelaj! Nie mogą tu wejść. Jest! Ale harpuny nawet mają kozacy wielki. Takie triki używają. No nieźle. Teraz będzie raczej ciężej ich zrzucić chyba. Chyba że tu wystarczy, że zwyczajnie zaatakuje <laughs> dokładnie tak. Okej, ale tutaj szybko dosyć idą oni. Ale jeszcze tylko chwilę, dokładnie tak i już nawet. Tu mnie ork bije, pewnie zabije za chwilę. A nie, jednak nie, bo miałem dużo życia. No i będziemy musieli to coś zepchać tutaj. Tylko za bardzo nie wiem, co to jest. Ale zobaczymy. Okej, chyba muszę sobie zmienić ich. No i co, no i co my tu w ogóle mamy? Tu orki też nas atakują. Aha, no i teraz możemy na górę sobie tutaj nimi przyjść. Dobrze.
They have broken through! The castle is breached! Retreat! Retreat! Hurry! Inside! Get them inside! Into the keep! The fortress is taken.
It is over. What can men do against such reckless hate?
Ride out with me. For Rohan.
Yes. Let this be the hour when we draw swords together.
Fell deeds awake.
Now for wrath, now for ruin, and the Red Dawn!
For Theolinda!
Okej, no i teraz mamy fajną bardzo jazdę na koniach. Okej, kim ja tu gram? Theodenem, dokładnie tak. No i co, ja tylko tutaj <laughs> macham mieczem i nic więcej nie robię. Skacz, koniu, dziękuję bardzo. Mamy już dwa mini zestawy, ale się cieszę bardzo. A no i chyba będzie zaraz koniec naszej przejażdżki, jak tutaj na dół zejdziemy. A nie mają orki szans, wszystkich zrzucam. Tylko kasa mi się kończy, trolle mają nawet skubańce. A jeszcze jednak jest jazda konna. No trolla! Uuu! Nie no dobrze, zostawię go w spokoju. Spadłem z konia przed chwilą. <laughs> Okej, widzę, że spowalniamy, a więc gdzieś dobiegamy. Jak miałem niby to uniknąć? A może jeszcze... No nieważne. Gandalf.
Gandalf.
Theoden King stands alone. Not alone. Rohirrim!
A więc dokładnie tak, właśnie tym sposobem wykonaliśmy misję Helm, Hel, Helmowy Jar. Nowe postacie do od razu odblokowane, to był król Theoden. I mamy oczywiście kilka do odblokowania. Do kupienia znaczy właśnie. Tak. Będzie około dziewięćdziesiąt pięć procent. A nie, stuwa! A nawet nie wiedziałem, kiedy to było. A nie wiem. Cieszę się bardzo. Okej, mini zestawy mamy aż dwa, jeden, dwa, strasznie dużo. To nam da. Okej, ale przynajmniej ukończyliśmy poziom, prawdziwy podróżnik. No i fajnie. I jeszcze kontynuujemy sobie tutaj. No i okej, misja wykonana. Teraz możemy sobie... A chwilę zobaczę coś. Teraz tutaj nie pójdziemy, tak? Zaraz zobaczymy. Tak, raczej teraz tutaj nie będziemy mogli iść. Jeszcze zobaczmy. Dokładnie tak. A teraz w następnym odcinku już będzie można hobbitami tam daleko przejść, już nie będę tam szedł. A więc okej, ten odcinek już kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!